Teraz zdarzają się takie mecze, w których drużyna oddaje dwadzieścia bodajże sześć strzałów, a tego meczu nawet nie, że nie wygrywa, co nie remisuje. I chyba to był taki mecz dzisiaj, że Jagiellonia dużo próbowała, dużo strzelała, ale to chyba Raków był konkretniejszy.
No, wygrali, dlatego byli konkretni. No, zabrakło nam niewiele. Gdzieś tam przy dwa jeden mieliśmy kilka sytuacji, nie wykorzystaliśmy, ale e, z czego dumny jestem to, że walczyliśmy do ostatniej minuty e, i, i e, to jakiś taki optymizm przed nami, że nie poddajemy się do końca, do, do, do ostatniego gwizdka, walczymy.
Gdy przed meczem kogoś zapytać, jak ten mecz będzie wyglądał, to prawdopodobnie dziewięćdziesiąt procent osób powiedziało Raków, dyscyplina taktyczna, takie żelazne ustawienie, pilnowanie formacji, pilnowanie odstępów i tak dalej. Jagiellonia znowu ładna gra do przodu, kreowanie wielu sytuacji. Można powiedzieć, że to spotkanie, obraz tego spotkania chyba nikogo nie zaskoczył, bo tak mniej więcej ono wyglądało. To powiedz, czy, czy był taki element, w którym Raków was czymkolwiek zaskoczył?
Myślę, że nie. Myślę, że nie było. Wiedzieliśmy, jak oni grają. Czasami nie kombinują, grają do przodu, zbierają drugą piłkę. Są agresywni w kontakcie. E, gdzieś tam, szczególnie w pierwszej połowie trochę pewnie na ich korzyść byli wygrane pojedynki i, i dlatego prowadzili. E, no, druga, druga bramka. Brak koncentracji ode mnie, piłka się odbiła, a e, akurat na nogę e, do Rzepki, także uderzył dwa zero. Mieliśmy swoje sytuacje, super Kamila. Myślę, że e, gdzieś tam pewnie łatwiej by nam się grało, ale to już nic nie zmienimy. Mamy przed nami zaraz kolejne mecze i na to się trzeba się szykować.
Tak zapytam, bo ta pierwsza bramka Oskara Repki była w sumie, tak liczyłem, piątą bramką z rzędu zdobytą przez Raków Marka Papszuna ze stałego fragmentu gry tutaj na stadionie Jagiellonii Białystok. To faktycznie jest taka tajna broń tego Rakowa, te stałe fragmenty gry, czy, czy, czy uważasz, że na przykład, nie wiem, ktoś, nie wiem, czy, czy wy jako drużyna mogliście się lepiej zachować przy tym rzucie rożnym?
Nie, mogliśmy się lepiej, no to akurat mój zawodnik wszedł w, w, także pewnie jakaś analiza będzie, e, co mogliśmy lepiej zrobić e, i no i tyle. No. Musimy popracować, no, za dużo ostatnio tracimy stałych fragmentów, bo i z Górnikiem, i, z, i we Francji, i z Koroną, no także musimy na tym się bardziej skupić i być bardziej skoncentrowani w obronie.
Mhm. Teraz ta długa przerwa, ta długa seria bez porażki, teraz drugi mecz ligowy z rzędu z przegraną przed tygodniem. Wszyscy wiemy, w jakich okolicznościach w Zabrzu. Dzisiaj także blisko było tego wyrównania, natomiast no, efekt końcowy jest taki, że dwa mecze, zero punktów. Nie chcę pytać, broń Boże, o żaden kryzys, bo wiadomo, że wszystkie wyniki były na styku, natomiast czy to w jakikolwiek sposób, nie wiem, zachwieje waszą pewnością siebie przed kolejnymi bardzo ważnymi meczami, bo teraz wyjazd do Macedonii, a potem I równie istotny mecz w Szczecinie.
No, nie wydaje mi się, że, że jakiś kryzys jest czy coś. No, no przegraliśmy dwa mecze, no to co, musimy spuścić głowę i, i już nie grać w piłkę? No nie no. No życie, no normalnie. Niektórzy zespoły też przegrywają. Liverpool ostatnio miał, nie wiem, sześć meczów przegranych. Wczoraj wygrali. Także no, e, porażka to też część sportu, także wyciągniemy wnioski, żeby było dobrze, żeby następnym razem nie popełniać takich samych błędów i żeby wygrywać mecze, cieszyć naszych kibiców, którzy nas wspierali do samego końca dzisiaj i, i ostatnio też muszę ich bardzo pochwalić, bo w czwartek o piętnastej przyjechali do Miedzi, do, Leg- do Legnicy wspierać nas, także podziwiam tych ludzi, którzy stracą swój, swój czas i jeżdżą za nami i, i, no i szacunek dla nich.
Teraz kiedy ostatni raz grałeś dwadzieścia minut dłużej, bo to mieliście bardzo dużo czasu dzisiaj na, na dogranie. Jesteś doświadczonym zawodnikiem, ale jeśli nie było dogrywki, to pamiętasz taki, tak długi mecz?
No graliśmy, to myślę, że może dwadzieścia nie, piętnaście, dziesięć myślę. Pierwsze co mi przyszło, to myślę, że ten z, Lech, z Lechem dwa dwa, kiedy było doliczone dziesięć minut, to myślę, że graliśmy jeszcze z, z piętnaście tam wtedy. E, no ale myślę, że fizycznie e, nie łapali nikogo skurczy, także myślę, że dobrze przygotowani jesteśmy.
Bartek, tak przed tym meczem dużo mówiło się o, o tym, że, że, że na razie czekasz na, na, na te pierwsze liczby, no to dzisiaj przepiękna asysta, a tych asyst mogło być jeszcze kilka, bo chyba tylko przez nieskuteczność kolegów nie wykorzystali twoich no dzisiaj kapitalnych dośrodkowań.
No tak, szkoda, szkoda. No jest ta jedna asysta, mogło, mogło być dwie albo trzy. No szkoda, tam Józiu trafił w słupek. Gdzieś byśmy szybciej tą bramkę strzelili, mi się wydaje, żebyśmy jeszcze bardziej yy, siedli na Raków i gdzieś wyrównali, a potem może wygrali ten mecz. No gdzieś znowu sporo kontrowersji, yy, no ale nic, no patrzymy na siebie, wiadomo, no wydaje mi się, że szczęście zawsze wychodzi na zero, także nam to gdzieś później odda, bo wydaje mi się, że zdominowaliśmy Raków i, i, i powinniśmy wygrać po prostu ten mecz, a czasami tak w piłce jest, że to nie wpada, ale wydaje mi się, że po prostu byliśmy lepsi i chcieliśmy grać w piłkę i pokazaliśmy to, także w następnych meczach wydaje mi się, że to nam odda.
dwadzieścia sześć strzałów oddanych przez Jagiellonię wobec dziesięciu strzałów oddanych przez Raków. To pokazuje mniej więcej, jak to spotkanie wyglądało, natomiast wynik sam pokazuje, że to chyba Raków był bardziej konkretny pod bramką rywala.
No tak, na pewno, no liczy się to, co jest w sieci, tak, Raków był zabójczo skuteczny po tym stałym fragmencie, no trochę, trochę niefajnie, bo tracimy drugi mecz z rzędu bramkę po stałym fragmencie, na pewno będziemy musieli to przeanalizować.
No i na pewno byli konkretni, no tak, brakło nam skuteczności, ale tak jak mówię, no były te sytuacje i na pewno, na pewno w następnych meczach będzie nam to wpadać, tak, przyłożymy się bardziej może w ofensywie, w treningu gdzieś i to będzie po prostu wpadać, jestem, na pe- jestem tego pewny.
Tak jak rozmawiałem przed chwilą z Tarasem Romanczukiem, e, zadałem mu pytanie, że gdyby ktoś przed meczem zastanowił się, jak ten mecz może wyglądać, pewnie by powiedział, że Raków, dyscyplina taktyczna, trzymanie linii, trzymanie odległości, przesuwanie, takie wręcz bym powiedział z żelazną dyscypliną, natomiast Jagiellonia gra do przodu ofensywnie, jest kreowanie sytuacji, przenoszenie ciężaru gry i szukanie zejść do środka i można powiedzieć, że tak to spotkanie mniej więcej wy- wyglądało. Raków wygrywa, więc moje <laughs> pytanie, czy on, czym, czy on czym czymkolwiek dzisiaj was zaskoczył?
Czy nas zaskoczył? No na pewno no tym samym fragmentem gry, no bo strzeli nam bramkę z całego fragmentu gry, a tak to no wydaje mi się, że no gdzieś w drugiej połowie to już była całkowita dominacja nasza. Wydaje mi się, że gdzieś Raków grał agresywnie, a często, często trochę płakał, także no to, yy, no gdzieś my graliśmy, staraliśmy się grać też agresywnie, ale no gdzieś nie było tego płaczu z naszej strony. Graliśmy, braliśmy piłkę, także yy, no nie ma zaskoczenia, że to tak wyglądało i, i co, no i czekamy na kolejny mecz. Dobrze, gramy co trzy dni, możemy szybko się zrehabilitować. Teraz gramy w konferencji, także, także no czekamy na kolejne zwycięstwo.
Czy te długie przerwy was trochę nie wytrącały, bo, bo ten mecz był bardzo dziwny, bo, bo składał się druga połowa, przede wszystkim składała się głównie z przerw.
No, wydaje mi się, że, że my cały czas atakowaliśmy, także no, gdzieś wiadomo, może nas lekko to wytrąciło, ale mieliśmy tę sytuację, cały czas był ten atak z naszej strony, Raków gdzieś y, bronił, wybijał te piłki. No zabrakło nam no, strzelenia tej drugiej bramki, bo jakbyśmy strzelili tą drugą, to wydaje mi się, że ten mecz jeszcze byśmy wygrali. No ale no szkoda, tak, y, no szkoda po prostu.
Bartek, to już wybiegając trochę w przyszłość, w wtorek już wyjeżdżacie na mecz ze Szkendiją Tetowo i to jest taki mecz, gdzie z jednej strony wielu was, wielu was będzie <coughs> przepraszam, wielu was będzie widziało faworyta. Zwycięstwo bardzo zbliży Jagiellonię do, do awansu, no, do fazy, do, do tej części wiosennej, natomiast jest jeszcze jedna kwestia, trzeba ten mecz wygrać.
No tak, my raczej, raczej nie patrzymy, kto jak na nas patrzy, patrzymy raczej na siebie i gdzieś skupiamy się na każdym właśnie kolejnym meczu. Teraz mamy Szkendiję i i jedziemy tam po to, żeby wygrać. Mam nadzieję, że spora liczba fanów też pojedzie z nami, bo do tej pory nam naprawdę zasługują na słowa, słowa uznania, bo jeżdżą wszędzie za nami. No i co? No jedziemy wygrać i, i, i przybliżyć się właśnie do wyjścia z grupy i, i tyle.
Dzisiaj ten drugi mecz przegrany z rzędu dla Was to nietypowa sytuacja w tym sezonie. osiemnaście meczów bez porażki, a nagle w lidze drugi z rzędu mecz.
No tak, w lidze drugi z rzędu, mieliśmy puchar, w pucharze wygraliśmy, ale No na pewno szkoda, no tracimy punkty, yy, ale mamy też mecz zaległy, także, także nie, nie źle. Yy, wydaje mi się, że lepiej gonić nawet niż być na przykład w pierwszym tabeli. Wydaje mi się, że jest lepiej gonić, yy, także będziemy gonić Górnik i, i na pewno następny mecz, najpierw jest oczywiście Liga Konferencji, no ale później w Szczecinie wyjdziemy po to, żeby wygrać i przełamać tą passę w Ekstraklasie.